Dzień dobry. Tak, wiem, słyszę na zmuszonego. No bo się zmuszam do tego, ponieważ post, pod którym robiłem to Q&A, ma już chwila. Walone 2 lata. Dobra, to przejdźmy do pytań i miejmy to już za sobą. Dobra, pytanie od Alberto, który już raczej nie postuje. Ech, czy oglądaliśmy, z którego pochodzę? Jeśli tak, to ten moja ulubiona postać to Luka. To tak, oglądałem Luka. Lubisz Mary Natalie? Tak, lubię. Żaresz mi pesto? Ludzie, jakbym to robił kilka lat wcześniej, no to miałem super voice acting. A tak to nawet nie. To nawet chyba nie ma nawet wystarczająco energii na robienie i edytowanie. Kiedy przeklinasz? Często. Czy łączyć się z Antkiem, czyli moim kumplem z IRL? Coś więcej? Nie. Pytanie od Mary. Jak się czujesz? W sumie to mniej więcej wykończony tym rzutorostem i że za niedługo to już nawet dzieckiem nie będę. Lubisz kolor niebieski? Tak, lubię. 3. Uważasz, że jestem słodka? Tak, uważam, że jesteś słodka. Nie bierzcie mnie za Map Pride'a. Jestem super siostrą dla Natalie. Tak, na 100%. Okej, tutaj będę to czytać w pronouns he, him, because ta osoba to już jest chyba transgender. Masz jeszcze inne aplikacje lub Gacha Life i Gacha Club? No ten, miałem. Czy uważasz, że jestem głupi? Nie. Czy zasługujesz na szacunek? Tak. Wolisz Alberto czy Julię? Oba. Jaka jest twoja reakcja na gacha? No. 18 plus i tym podobne.
Nie wiem. Zastanawiam się, gdzie ludzkość spoczęła. 2. Oglądasz South Park? Oglądałem. Chcesz być moim kolegą? Jeśli żyjesz, to tak. Pora zmienić język na angielski. Wanna be my mate? No, I do not want to. I don't like gacha hits. No cóż, to już wszystko. Powiem jedno. Ser powinienem się wziąć za siebie i to zrobić o wiele, wiele wcześniej. Ale moja leniwość wzięła to swoje. No cóż, to wszystko. Na razie.